Coś drga w ciemności, nawet gdy wszystko inne stoi w miejscu. Słyszysz dźwięki, których nie da się nagrać. Widzisz cienie, zanim pojawi się światło. Czujesz oddech, choć jesteś sam. Niektóre oczy nie zamykają się nigdy. Niektóre dłonie nie chcą być widziane. A to, co najgorsze, nie ma imienia. Bo imię nadajesz mu ty, gdy jest już za późno. Są miejsca, do których trafiasz tylko we śnie i nie zawsze się z nich budzisz. Czasem to, co widzisz kątem oka, widzi cię jako pierwsze. Drzwi potrafią skrzypieć, nawet gdy ich nie ma. Nie każdy cień należy do czegoś, co ma ciało. Zegar tyka tylko wtedy, gdy coś czeka, a cisza potrafi mówić więcej niż krzyk. Nie próbuj tego zrozumieć. To nie zostało stworzone, by być zrozumiane. To przyszło tylko po jedno i wie, gdzie jesteś.